Dzień dobry wszystkim. No to co? Pierwszy film z Celebration. Czas celebrować właśnie dwudziestopięciolecie kart Pokémon. Także subskrybujcie, lajkujcie. Ja oprócz tego mam jeszcze to. No. I mam połowę, na razie mam połowę. Zobaczymy, yy, czy uda się jeszcze więcej zdobyć. Yy, widzicie? Obrazek się układa. Git, git. Także będzie, będzie. Yy, jak tutaj coś wpadnie dobrego, to jutro wlatuje yy, film z puszek. Dobra. Teraz trzeba to jakoś otworzyć, nie? Chyba z tej. Dobra, idzie jakoś. O! Dobrze poszło. I patrzymy, co jest w tym boksie. Bo tu sporo fajnych rzeczy. On niestety ma tylko trzy boostery. Jest trochę drogi, ale tu są nawet fajne rzeczy, więc jakoś jeszcze można tam kupić. Że aż tyle się nie traci. Tu są nasze rzeczy, dobra. Ale zobaczmy tu. Bo tu mamy taką kartę wielką. Dragapulta Prime. Czy on ma Swirla gdzieś? Kurde, taka duża karta. Tu jest? Jakiś taki mały. No taka duża karta to by się Swirl przydał. Ale nie widać takiego dobrego. Ładna. Nawet ładnie wycięta. Fajna, fajna, fajna. I mamy album z tym samym panem. Czekajcie, tu jest jeszcze jakaś yy, karteczka, ale to nieważne. Dobra. Album. Czy ten album jest git? Jest git nawet. Ty. Ty, chyba... Chyba git ten album jest. Taki gruby. Tu się nic z tym nie stanie. Także mi się wydaje, że jest dobry. Spróbujemy później jakieś karty dać. Czy, czy na pewno jest aż taki dobry. Okej, za dużo tego plastiku jest. Mamy pierwszy booster Vivid. Oczywiście. I mamy, słuchajcie, Nasze pierwsze boostery z Celebration. O, grubo, grubo. Zobaczymy, co będzie. Siup. Mamy kartę naszego Dragapulta. Od razu sobie damy ją do koszulki. Sprawdzamy tył. I nie najgorzej, trochę krzywo wycięty. I Swirla nie ma tak samo jak w poprzednim. Ale taki Dragapult chyba jest ładny, nie? Mamy żeton. Ten żeton ja już widziałem wcześniej, że on jest nawet ładny, niezarysowany. Ty, on ma taką powłokę dziwną. A nie, to jest pod lakierem, także nie czuć tego. No, szkoda. Ładny. Niech to będzie. Dobra, odkładamy wszystko na bok. I teraz najważniejsze. Kolejność niech będzie taka. Po środku ten, no bo Vivi też jest fajny, także nie będziemy tutaj yy, no. Pierwszy Celebrations. Zobaczymy, czy mam szczęście. O, ale się ładnie otwiera. Mm, mm, mm. Mm. Oj, tu się pochwaliłem i się brzydko otworzył. Dobra. Dobra. Tu tylko kod się wyciąga. I lecimy. Wszystkie karty są holo, jak widzicie. Tutaj mamy Yveltala. Yveltal. Xerneas. Dialga. Ok. Z krechą. Nie mamy żadnej starej karty. A na końcu Profesor Research. Ok. Ok. On to jest rzadki. A wszystkie są rzadkie. Tu by pasował wszystkie do koszulek. No ale dobra. W pierwszej nic. Od razu można powiedzieć, że to nic nie jest. Zobaczymy teraz Vivid. Może taka ładna by karta zamiast reversa poleciała. Kto wie? Kto wie?
I jak tam u was? Otwieraliście już Celebration? Czekaj, co ja zrobiłem? O kurde. Y już mi się pomyliło <laughs> z tego wszystkiego, słuchajcie. Raz, dwa, trzy. Co tu takie te trzy karty? Cztery. Trzy. Okej. Okej, dobra. O, chwila była przerwy i już nie wiem, znaczy <laughs> otwierałem ten i już się pogubiłem, co robię. Mightyena, Trumbik. Także napiszcie, co tam potrafialiście y, z tych Celebration albo z tych nawet dodatkowych boosterów. Chatot, okej. Joltik, Cottonee, Metagross jest rzadkim rewersem i z tyłu Togekis. Tak jest. Dobra, dobra. Niestety kod pokazałem, ale aż tak źle nie było. Mamy Togekisa, ok. Jest dobrze, rewersik trafia do koszulki. No i co? Ostatni booster Celebration. Tak samo ładnie się otwiera. Prawie. I tu można, tak? I lecimy. Czy to będzie teraz? Czy coś tu będzie? Zekrom. O kurde. O kurde. Dark Gyarados. O cholipka. O cholipka. Mamy to. Z tyłu też coś jest, to jest Zamazenta. Ja go od razu daję do koszulki. Tylko wam jeszcze... Czy da się to wam pokazać? Hm. Czekajcie. Widzicie to? Że to jest tak jak full art. Wszędzie ma teksturę. O.
Widać. Okej. Ty, ja mogę takie przybliżenia robić. Git. <laughs> Dobra, dobra, dawaj tą koszulkę. I zobaczmy go z tyłu. I jest bardzo ładnie wycięty. Bardzo ładnie. Mamy Gyaradosa. Chciałem go. Dark Gyarados. Mamy też Zamazentę, nie zapomnijmy o niej. No, krzywo wycięta niestety. Ale kurde, dwa V, daj Dark Gyarados. Nie wiem aż co mówię. Okej. Ty. Patrzcie w ogóle na ten. Na jego datę. Widzicie, że daty są tak jak starych. O, teraz widać, że to jest tak jakby full art. I tu takie holo. Trochę takie z McDonalda. Ale nie do końca. Ty. Ty. Myślę, że jest kozak. Jest kozak. Nie. Kurde, jest dobrze, jest dobrze. No i co? Jeszcze raz, łapki w górę, bo jak nie będzie, no to lipa trochę. No i subskrypcje. Lecimy teraz, no dwa tysiące, nie? Robimy to. Siema!